Dzieci poszły stroić choinkę, a ja tu spróbuję nagrać atmosferę, która jest w domu, w którym przebywają te nasze dzieci. Pełno ozdóbek, bajkowe okoliczności. Taki właśnie dziecinny, bajkowy świat. Tak one tu mają. I ptaszek, który na lampie śpiewa do drugiego. Dziadek do orzechów, pilnujący porządku na stole. Drugi gdzieś tam z daleka, też na warcie. I bałwanek dziewczynka, jelonek, gwiazdka już na choince. Nasza gwiazdka już czeka tylko na swój blask, na rozkaz. Zapalmy gwiazdkę, święta. Misiu sobie przy kominku się grzeje. I tak właśnie w bajkowym domku czekamy na święta. Robię to dla dzieci, żeby miały pamiątkę. <laughs> Nawet kot leniuch leży sobie, <laughs> odpoczywa. Jak dzieci nie ma, to kot może poodpoczywać, bo tak zawsze one mu znajdą zajęcia. Taki bajkowy świat. O, misiu nawet widać przysypia przy telewizorze i kominku. A drugi misiu poszedł tam sobie. Kota pilnuje. I taki to świat Michalinki, Grzegorza, Angeliki, no i dużej Zuzi. Wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta Bożego Narodzenia.